Cześć wszystkim! Cześć Blue, cześć Bingo. Dzisiaj będziemy robić bardzo ważne rzeczy, bo będziemy musieli sobie zająć się ogrodem. Także dzisiaj, moi drodzy widzowie i moje drogie dzieci, i tutaj wszyscy są? A gdzie jest Chili? Halo, Chili, gdzie jesteś? Ty zgubi... Chili się zgubiła. Mieliśmy dzisiaj robić e, pracę na ogrodzie. Mieliśmy podlewać kwiatuszki, opiekować się nimi, sprawdzić wszystkie kwiatki. O, jesteś Chili. Chili, Chili, czy, czy ha, ale czekaj, no żono, kochana. E, słuchaj, Chili, dzi-, ale, ale czekaj, czekaj, słuchasz mnie? No i czemu ona mnie dzisiaj ignoruje? Coś jest niefajnego tutaj, coś się z nią dzieje. Dobra, e, czy... <laughs> Słuchajcie, macie pomysł, co się dzieje? Czemu ona e, tutaj ucieka ode mnie? Czemu nie jest, jest, jest... O, jesteś. E, czyli będziemy dzisiaj w ogrodzie, ogrodem się zajmować. E, słyszysz mnie? Nie wiem, mama dzisiaj jest coś nie w sosie. No dobra, dzieci, wy mnie przynajmniej słuchacie. E, dzisiaj zajmiemy się e, ogrodem. Mamy wiele zadań, także nauczę was, jak zajmować się ogrodem. Jak wiecie, niedługo będziemy mieli e, ślub Fryzi i wujka Radzia, więc musimy zająć się ogrodem. Patrzcie, mamy tutaj konewkę e, i do tej konewki będziemy musieli co zrobić? Tak jest, tak, tak. Po, nalejemy wody, tylko ta woda nie może być za zimna, bo będzie za zimno kwiatuszkom i roślinkom. E, więc dzisiaj będziemy musieli nalać sobie wody. Czekajcie, znajdziemy, a, a czym nalejemy tę wodę? No właśnie, kranik, kranik z wodą. Woda, gdzie jest woda? Gdzie jest ten kranik? Kurka wodna, no. Słuchajcie, pogramy sobie potem w piłkę. Nie martwcie się, ale dzisiaj będziemy właśnie musieli porobić. Patrzcie, jak tu kwiatuszki. Musimy wszystkie te kwiatuszki podlać, żeby miały wodę, żeby rosły i będzie bardzo fajnie. Patrzcie, gdzieś tu, o, jest nasz kranik. Patrzcie, nalejemy wody, o właśnie. O, patrzcie, mamy dość dużo wody. Zobaczcie, jak dużo, jacie, patrzcie. I teraz bardzo istotne jest to, żeby lać bardzo powoli i uważać na te roślinki. Popatrzcie, o, troszeczkę i już kwiatuszek rośnie, już jest lepiej, prawda? Dobra, czekajcie, zamyję jeszcze raz. Patrzcie, jak wy, jaki ogromny kwiat wyrósł. Oczywiście to jest tak na potrzeby, żeby wam pokazać, drodzy widzowie, bo tak naprawdę, e, szczerze mówiąc, e, powiem wam, że kwiatki tak szybko nie rosną, przecież wy wiecie. Prawda? Wiecie? Mam nadzieję, że tak. No i powiem wam szczerze, że no jest tutaj jak jest, no. Zobaczymy. Kwiatuszki może tak szybko nie rosną, ale to jest tak, żeby wam pokazać, że, że to, co robimy, przynosi efekt. Może tak naprawdę Ten efekt nie jest tak widoczny szybko, jak wam się wydaje, natomiast ten efekt mimo wszystko będzie, tylko trzeba po prostu poczekać, uzbroić się w cierpliwość, bo jak będziecie duzi w dorosłym życiu, życie będzie polegać na czekaniu, będziecie czekać na, na różne rzeczy, nawet jak jesteście młodzi, to musicie poczekać, aż mama zrobi obiadek, albo mama posprząta, albo tata zrobi obiadek, albo mama posprząta, albo żeby wyjść z przedszkola, albo ze szkoły, to musicie też poczekać, potem będziecie czekać na autobus, na samochód, albo jak będziecie gdzieś jechać z rodzicami, to też musicie czekać. Życie to jest czekanie po prostu i będziemy musieli, będziemy musieli się wszyscy razem nauczyć cierpliwości. Tak, cierpliwość jest bardzo istotna. Dlatego dzisiaj właśnie chciałem wam tym podlewaniem pokazać, że nie możemy być tak niecierpliwi, tylko musimy nauczyć się cierpliwości, bo tak jak mówię, cały czas będziemy czekać. Już teraz pewnie czekacie, aż zrobimy kolejnego kwiatka, podlejemy. Tylko tak jak mówię, to jest pokazane tak na potrzeby naszego odcinka, że te kwiatki, kwiatki tak szybko rosną, bo w prawdziwym życiu, jak wiecie, nie rosną tak szybko, e, więc dobrze. Mamy tutaj kolejny kwiatuszek. Uwaga. No, ale skończyła nam się woda i będziemy musieli ją znowu ponownie nalać. No, praca w ogrodzie jest bardzo, bardzo, bardzo męcząca i trudna, ale jest też bardzo radosna, bo będziemy mogli e, widzieć efekty naszej pracy. Możemy nauczyć się opiekować różnymi rzeczami, dbać o nie, co jest bardzo istotne. Uważajcie, żeby nie niszczyć kwiatuszków, bo kwiatuszki też są po- potrzebne. Nie dość, że jest ładnie, nie dość, że niektóre kwiatuszki nam bardzo pomagają, odstraszają jakieś owady, ale też, słuchajcie, pszczółki zapylają te kwiatki, zbierają nektar, a potem mamy miodek. Pszczółki są bardzo ważne, ponieważ dzięki nim żyje każda roślinka, tak? Mamy więcej tych roślinek, dzięki temu, gdzie zapylą kwiatki, mamy owoce potem na różnych roślinkach, tak? Na przykład na jabłoni. Więc to jest mega ważne, mega ważne, żebyśmy się opiekowali. Ojejku, już skończyła nam się woda. My tu cały czas gadu, gadu. Drogie dzieci, widzicie, jakie to jest? Widzicie? Myślę, że każdy z nas widzi. No dobrze, myślę, że teraz każda z dziewczynek musi teraz, czy musi, czy powinna podlać kwiatuszki, żeby się nauczyły. Pierwsze wam pokażę, jak to się robi. Już widzieli, widziałyście pewnie. O właśnie, tu musicie podejść i nalać wody i troszkę delikatnym ruchem jej tej wody podlać. To teraz myślę, że każda z moich córeczek będzie musiała to zrobić, więc Bingo, zaczniemy od ciebie, jako że jesteś starsza. Połóżmy sobie to. Podejdź tutaj i weź sobie ten, tę konewkę.
Okej, okej, dobrze, tato, to w takim razie weźmiemy sobie, o. I jak dobrze pamiętam, to muszę nalać wody. O, tutaj nalejemy, tylko nie za dużo, bo ja jeszcze nie jestem taka duża jak tata i będę musiała mieć mniej wody oczywiście, bo to będzie za ciężkie. Dobra, teraz podchodzimy tutaj. O, i pyk, szybkim ruchem podlejemy wszystko. Proszę bardzo, zaraz urośnie. A to jeszcze, to jeszcze trzeba, jacie, to dużo wody ten kwiatek potrzebuje. Oczywiście, oczywiście, no tak, tak. A gdzie jest? Gdzie jest ten droga córeczko? Pamiętaj, że, że dużo wody też nie może być, bo kwiatuszek też może się utopić, w cudzysłowie. Dobra, podlejmy. Jest, udało się, zobaczcie jak ładnie. Myślę, że teraz Bingo powinna spróbować, prawda? Także spróbujemy. Okej, okej, to teraz ja. Jejku, nie mogę się doczekać. Patrzcie, to wygląda jak marchewka, ale to chyba nie jest marchewka. Dobra, podlejmy to. Patrzcie, jak, jak kwiatuszek rośnie, jakie to jest super. Myślę, że każdy z nas e, uwielbia tak, takie prace. Czy wy też pomagacie swoim rodzicom? Czy, czy w ogrodzie? Czy też macie kwiatuszki? Dajcie znać w komentarzu, napiszcie. O, och, czyżby to już było maksymalna i wy, wysokość? Zaraz podlejemy. Okej, jeszcze wody. Cyk, cyk, cyk. Pięknie. Uwaga. Jeszcze się da. <gasps> Ale on będzie ogromny. Jocie! Ale ogromny kwiatek.
Wow, masz nową naklejkę, mistrzu.
I dostaliśmy naklejkę.
To świetnie.
Wow. Zobaczcie, jaki ten kwiatek był ogromny. Nowy przedmiot odblokowany. Jest nim elegancki kapelusz. Wow. Będziemy potem przebierać się i sprawdzać te wszystkie rzeczy. Tato, tato, udało się, udało się, podlaliśmy i patrz, jaki duży kwiat tu się pojawił, ja cię. Gdzie jesteście, dziewczynki? Gdzie te kwiatki? Chcę zobaczyć. Gdzie on jest? Jaki duży, ja cię. On jest taki duży, ten krzew, prawie jak ja. Brawo, dziewczynki, dzisiaj naprawdę dobrze się spisałyście i dziękuję wam za pomoc. Myślę, że każdy z nas się bardzo cieszy. Do zobaczenia.